Dzień dobry, witam. Dzisiaj będziemy rysowali kraba. Kraba, ale takiego radosnego, śmiesznego kraba. Popatrzcie, nie to jest takie trudne. Robimy jakiś owal, jaki nam wyjdzie, taki jest dobry. Od razu, żeby było widać, że jest radosny, robimy na cały ten owal uśmiech kraba. Teraz robimy oczka. Krab będzie je miał na takich tutaj, widzicie, czułkach. I tu robimy na końcu tych czułek też takie owale. Zarysowywujemy ich część na ciemno. To będą nasze oczka. Teraz uwaga, ważna rzecz, czyli tutaj krabie wielkie szczypce. Robimy taki owal i w jaki sposób go wykańczamy, dołączając do korpusu. I następny. Kraby różne mają szczypce, jedne mają większe, jedne mają mniejsze, także tutaj jest nasza pełna dowolność. Mamy szczypce, ale co ważniejsze, musimy mieć jeszcze nogi, więc na nim rysujemy jedną kreseczkę, drugą kreseczkę, trzecią kreseczkę. I to samo z drugiej strony. Jedna kreseczka, druga, trzecia. I taki krab jeszcze może mieć oczka, o. W ten sposób wykończone, a możemy nawet zrobić rzęsy i będzie to wtedy pani krab. Dziękuję bardzo.